W tym dzisiejszym meczu szesnaście minut na parkiecie. Zaskoczył ciebie trener, czy po cichu gdzieś tam liczyłeś na to, że i ta praca na treningach, i ta gra w drugiej lidze, że te wszystkie rzeczy gdzieś tam e, zaowocują, że tyle tych minut, tyle tych szans, że w czwartej kluczowej kwarcie jesteś na parkiecie też?
Nie spodziewałem się, że, że, że trener da mi aż tyle minut. E, nie nastawiałem się, mówię, na nie wiadomo na co przed tym meczem. E, byłem cierpliwy. E, trener w końcu wpuścił mnie w pierwszej połowie i myślę, że to, że wykorzystałem swoje szanse, doprowadziło do tego, że mogłem grać dalej i
Ale co się czuje w takim momencie, tak? No bo jakby walczysz, szukasz tego swojego momentu, żeby przekonać się trenera i w końcu nadchodzi ten dzień, nadchodzi ten mecz, wchodzisz na parkiet. To y, się działo coś tam w głowie, jakiś stres, jakieś nerwy, czy po prostu pełna koncentracja, mobilizacja i czegoś takiego w ogóle nie było ani przez moment u ciebie? Czy jednak trochę gdzieś tam nogi się trzęsły?
znaczy, nie no, się nie często, ale nie będę ukrywał, że w brzuchu trochę mnie tam skręcało ze, ze stresu przed meczem. Eee, no ale cieszę się, że, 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 że to wytrzymałem i, i zobaczymy, jak to dalej się ułoży z tym wszystkim. Będę dalej pracował na pewno na sto procent i
Ta, pier- Ta pierwsza udana akcja dodała chyba pewności siebie, co tak wlała tej pewności siebie do ciebie?
tak, tak, tak. No, koledzy z drużyny przed meczem mówili, że mam grać swoje, grać odważnie, tak jak w drugiej lidze. I myślę, że tym, tym wjazdem to, to, to pokazałem, nie, nie bałem się, to chyba był Bostik nawet, tak? I nie bałem się go, wjechałem do końca, trafiłem, mogłem nie trafić, ale podjąłem taką, myślę, yy, jakby to powiedzieć, odważną decyzję.
Odważną decyzję, ale świat należy do odważnych i jeżeli się chce coś w życiu osiągnąć, trzeba być odważnym.
O. Tak.
I teraz słuchaj, te dwie następne akcje, tak? Ta akcja dwa plus jeden w tej drugiej kwarcie i później ta akcja jeszcze w tej trzeciej kwarcie. Bez respektu, bez strachu, bez nerwów.
No tak, koledzy mówią, że mam rzucać za trzy. Ja będę szczery, że nie chcę wszystkiego, e, całej mojej umiejętności pokrywać na tym rzucie i, i tak się ułożyło spotkanie, że, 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 że moi obrońcy byli blisko i po prostu ich mijałem, nie patrzyłem, kto to jest, tak. I patrzyłem tylko na kosz. No ja może i to z drugiej ligi mam zabrane, że patrzę tylko na kosz, no. Mówię, podjąłem, podjąłem odważne decyzje i cieszę się, że, że to, że wszystkie prawie te rzuty że wpadły.
Jest dużo radości, takiej euforii gdzieś tam u ciebie, jednocześnie motywacji, taki kopniak to będzie za małe słowo, to chyba taki wielki kop, co?
Tak, tak. No dla mnie ważne są takie rzeczy, taki mecz, yy, czy treningi, w których mi idzie i Chcę to, to, to dalej ciągnąć, nie, nie chcę tutaj nie, popaść nie wiadomo w co. Trener wspomniał, że, że teraz byśmy stąpali ciężko po ziemi, że dostanę w następnym meczu pięć siedem minut. To, to, to mnie za mnie nic nie wzbudzi, tak? Chcę, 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 chcę trenować do, do końca sezonu na sto procent, a potem zobaczymy.
Ja tak tutaj mówiłem o tej akcji Szymona z tej drugiej kwarty, to zobacz, bo już na kanale, na serwisie YouTube, na kanale Ligi, Energa Basket Ligi państwo mogą zobaczyć tą akcję dwa plus jeden Szymona. Zobacz, jak to wyglądało e, na parkiecie, zobacz. Gramy, gramy, przegrywamy dwadzieścia cztery trzydzieści. Jak stary rutyniarz, co? Obejrzyj dzisiaj trochę tą akcję kilka razy, co?
Bo, no weź.
Kilkanaście chyba, co?
Ale no, dużo, dużo trenuję takie zwodów, pompka, wjazd. Myślę, no to, że to na czytaniu gry, no, tego się uczę na treningach, tak? To jest, to bierze się wszystko z treningu, że mogę z takimi zawodnikami jakby mamy potrenować i tak jak wspominaliśmy na, przed, na wywiadzie, że to podejmowanie szybkiej decyzji, tak? Tego się uczę, no, nie zawsze się podejmie dobrą decyzję, ale no, trzeba się starać, tak?
No właśnie i dzisiaj ty na pewno tego nie widziałeś, bo byłeś na parkiecie, ale te twoje akcje wzbudzały taką euforię wśród kibiców tutaj w tej hali, no bo wszyscy ciebie traktujemy jak swojego człowieka, tak? Jesteś z Pleszewa, jesteś wychowankiem Włodka, pana Włodzimierza Kuśnierczaka, legendy ostrowskiej e, koszykówki, no bo to on ciebie gdzieś tam odkrył, on tą miłość zaszczepił do koszykówki, a ja państwu nawet jeszcze zdradzę, że zanim Szymon do nas trafił, to tego lata przyjeżdżał codziennie z Pleszewa na małą halę na K jeden w Ostrowie Wielkopolskim latem, codziennie rano i z panem Włodzimierzem Kuśnierczakiem oddawał te rzuty, różne manewry gdzieś tam szlifował. Także pan Włodek, no to kluczowa, jedna z kluczowych postaci w twoim życiu sportowym.
Tak, tak. Wszystkie decyzje, można powiedzieć, zawsze konsultuję z, z trenerem Włodkiem. No, jest dla mnie naprawdę ważnym, ważnym ogniwem w życiu. Często rozmawiamy, przyjeżdża, przyjeżdża do nas do, do domu, z rodzicami też ma fajny kontakt. Także, także oby, ta, oby jak najdłużej, tak? Oby mu zdrowko dopisało przede wszystkim i, i tyle.
Opłaca się pracować, opłaca się ciężko trenować, bo Szymon jest najlepszym przykładem, że poprzez ciężką pracę można otrzymać szansę, a teraz najważniejsze, twardo stąpać po ziemi i iść w górę.
Tak jest.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.